No i dobra, moi mili, tej roboty nam się nie uda wykonać, już tu trzeci raz łaził nie będę. Byłem dwa razy na słupie. Firma alokowana, czy para alokowana przez firmę, podana przez firmę generalnie dystansem powinna nam do budki dochodzić, ale nam nie dochodzi. Sprawdziłem generalnie całą tutaj budeczkę, nic nam nie dochodzi. Sprawdziłem tutaj pita przy budce, również nam nic nie dochodzi, więc no generalnie tutaj nie będę więcej świrował. Dwa razy byłem na słupie, sprawdziliśmy dwie pary. Ani to nie dochodzi do budki, ani tutaj potem nie wiem, czy coś tu jest pokręcone, czy gdzieś ktoś coś pomylił. Pamiętam, że miałem tą budkę przynajmniej ze dwa razy. Raz podłączyłem tu klienta, nie miałem problemu, ale drugi raz no miałem tutaj problem, tak samo nie mogłem puścić tonu. Generalnie żadna para nie dochodziła do budki, więc no mają coś tutaj nieźle poknocone. Także dłużej się tutaj już bawić nie zamierzam, lecimy na następną generalnie. Jak dla mnie porażka, no ale no niestety. Tam może jeszcze jakaś jedna by para była do sprawdzenia, no ale jest duże prawdopodobieństwo, że będzie to samo. Także lecimy na następną, zobaczymy, co tam się dzieje. Dobra, jesteśmy na następnej, 5, 3, 4 nasze DP. Tutaj mamy naszą chłupę, linia jak widać jest. Także standardowo torba i weryfikujemy, czy jest to podłączone, czy nie. Ale z racji tego, że to dipol, to powinno być. Wyjdzie zaraz w praniu i się okaże. Powinno słowo klucz supposed to be. Lollipop podpięty. TDR mamy 184 metry, może nawet trochę więcej. O, 200, około 200 metrów. 200, 202 pewnie. Jak patrzymy sobie na mapie, do budki mam około 0,1 mili, może być mniej, więc powinniśmy się łapać. Lecimy weryfikować, podłączamy tu oscylator. Już mam wyjęty i szukamy to w budce. Dobra, jesteśmy w budce. Też coś tam popisane, pomazane, ale no tutaj w tej, o ile pamiętam, nie miałem żadnych problemów. No i tu tak jak mówiłem, będzie dipol, także powinno nam się coś zgadzać. No i tutaj generalnie mamy coś, nasz ton. Także zaraz sprawdzę, czy się zwiera. Jumperujemy i idziemy wszystko podłączyć u klienta. No i mamy białe światełko, także nam się zalogował. Usługa aktywna. Także to przynajmniej mamy z głowy i lecimy dalej na następną. Miasto w standardzie. Dobra, jesteśmy na następnej robocie, to jest naprawa. 24 megabity dostajemy prędkości. No kabelek, tak jak widać, już tutaj jest, tam jest jakieś AGC, więc trzeba będzie zobaczyć crimpy. Jeżeli ten kabel się łączy tutaj, to będzie trzeba zobaczyć crimpy tutaj. Zobaczyć pewnie DP. No ale zaraz zobaczymy. Kurde, nie wziąłem dzisiaj tego swojego magicznego komputerka. Się zakręciłem z rana, zapomniałem, że jest ta jedna naprawa. Także no próbujemy dzisiaj to ogarnąć bez EXFO. No i zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Biorę torbę i idę weryfikować wszystko po kolei, wszystkie połączenia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało tutaj.
Pierwszy słup tutaj generalnie to nie jest DP, tylko carrier pole. No i tak jak widzimy, starego typu crimpy, więc jest szansa, że może to będzie tutaj. Ale zanim robota, zobaczmy widoki. Chociaż dzisiaj to za dużo nie zobaczymy. No ale tutaj widok byłby też całkiem przyzwoity. Z racji tego, że jest dość wysoko. Wysoki słup, ja też tu jestem. No ale pogoda nie dopisuje, także nie popodziwiamy za dużo. Także zajmijmy się robotą. Zaraz ustalimy, które to jest moje. I zarobimy sobie końcóweczki od nowa. Ta jest moja. Pajączki nie zaczepiajcie. O, i tu jeszcze jedna wystaje. O, nie wiem, ktoś tu źle to złożył albo nic, ale no jest szansa, że to może być tutaj. Weryfikujemy. Dobra, jestem już tutaj w budce. Podłączyłem się pod Fiberporta. Zresetowałem Fiberport generalnie z racji tego, że miałem 32 megabity pobierania. W ogóle wcześniej na samym początku było 24, po zrobieniu crimpów uzyskałem 32 u klienta. I w budce dochodziło też 32, także stanowczo za mało. W tym momencie już mam znowu zsynchronizowany port, bo mi stracił synchronizację po resecie portu. Także teraz robimy testa i zaraz zobaczymy, czy prędkości teraz tutaj są właściwe. Co nie rozwiązuje nam całkowicie jeszcze problemu z racji tego, że mamy nadal high resistance na linii. Po zarobieniu tutaj końcóweczek od nowa, no jeżeli się nic nie poprawi, no to niestety musimy zmieniać pewnie parę, no albo należałoby poszukać sobie uszczerbku na linii gdzieś po drodze generalnie, no ale tutaj się chyba nie będę tak bawił z racji tego, że nie mamy na to czasu. Także weryfikuję testa i lecimy zaraz na słupa zmieniać linię. No i dobra, moi mili, zajechałem sobie tutaj na miejsce, zrobiłem sobie testa w międzyczasie, no i co? No i nie uwierzycie, proszę bardzo. 40 pobieranie, 7 wysyłanie, effectiveness score plus 99, no i nie mamy żadnego błędu, także no o to chodziło generalnie. I obyło się bez wchodzenia na słupa. Znaczy obyło się, no tutaj musiałem wejść na słupa, wyszłem na tego carrier pola, tak, ale no myślałem, że jeszcze będziemy zmieniali linię pomiędzy budką a linią klienta. No, zarobiłem tylko kabelki po prostu w budce. Tutaj na tym słupie zarobiłem kabelki od nowa i zarobiłem jeszcze kabelki w AGC na domu klienta. W tym momencie klient z 23 dostaje 40, także tyle, co powinno być, także właściwie tym sposobem robota jest wykonana. Idę tylko łapię oscylator i lecimy na ostatnią. Całe szczęście, bo już trochę wam powiem, że taki byłem trochę lekko zniesmaczony. Tu jednego nie było, tu drugiego nie mogłem generalnie z tą skrzynką. Tam jedna weszła, no ale mówię coś słabiutko. No dobrze, tutaj chociaż jedna weszła. Zobaczymy, jak będzie następna. Jak ktoś jest ciekawy, to poczekajcie jeszcze. Jeszcze jedna została dzisiaj. Jesteśmy na ostatniej robocie. Numer 13, tak jak tutaj widać. Hollow pole. Także no linia jest, zaraz zobaczymy, w jakiej kondycji i czy jest podłączona. Także torbę już mam, lecimy weryfikować do dzieła.
No i dobra, weszliśmy już tutaj do środka i tak jak widzimy, kabelek jest, no ale generalnie mamy luźne gniazdko. Obsolete starego typu, także za chwileczkę to wymienię. No i będę musiał to przymocować do ściany, no bo tak być nie może. Obok mamy power supply, także oczywiście może to zostać power supply, czyli gniazdko z zasilaniem, więc może tak najbardziej tutaj zostać. Także zaraz to rozbiorę i pomierzymy linię i zobaczymy. No i dobra, moi mili, 569 mamy disconnection. Także standardowa procedura, podłączamy oscylator i idziemy do budki szukać. Powinno hulać, zobaczymy. Za chwilę, supposed to be, słowo klucz. Dobra, tutaj ten bałagan wygląda tak. I nawet od biedy coś nam się zgadza, może nie do końca, no bo powinno być 506, czyli no gdzieś tutaj w tym parze, no jest generalnie 500 raz, 2, 3, 4, 514. Zwiera nam się ton, także powinno nam to hulać, także robimy za jumpereczki, sprawdzamy fiber porta i miejmy nadzieję, że będzie to działać jak powinno, supposed to, we'll see. Dobra, biorę się do działania. Gniazdeczko wymienione, routerek podpięty, białe światełko na routerze. Robota zrobiona, pięknie. Lecimy. No i dobra, moi mili, dzisiaj dzionek zakończony generalnie z trzema kompletnymi robotami. Trzy nam się udało zrobić, jedna naprawa, dwie pełne roboty. No i do tego nam nie wyszła jedna robota z racji tego, że tam, no nie wiem, jak dla mnie to pokićkana była ta budka. Z tego co pamiętam, to miałem już tam dziś jakąś robotę, też jej nie podłączyłem. Coś tam się kompletnie nie zgadza z routingiem. No i jednej roboty nie zrobiliśmy z racji tego, że no podany był zły numer klienta, więc no muszę ją odesłać, nie mogę tego wykonać. Poza tym no klienta nie było, także dzisiejszy dzionek uważam już za zakończony i dziękuję wszystkim za uwagę. Jak ktoś tam by chciał zobaczyć, jakiego rodzaju przygody będziemy mieli jutro, to zapraszam oczywiście jutro. Także pozdrowionka dla wszystkich, trzymajcie się najlepszości. U nas troszkę pada, mam nadzieję, że chociaż u was nie. Siemaneczko, piąteczka.